Dzień dobry, Sandro, witam cię.
Dzień dobry, witam.
E, powiedz, co u was w regionie, bo mamy jakieś niepokojące oczywiście już od kilku dni informacje o e, domu pomocy społecznej. Jak tam e, sytuacja się rozwija? Opowiedz proszę i przypomnij naszym widzom, o co chodzi.
Dokładnie. Chodzi o Dom Pomocy Społecznej w Niedobylu pod Białobrzegami koło Radomia i tutaj sytuacja jest naprawdę dramatyczna, ponieważ tam pozytywne wyniki ma aż sześćdziesiąt osób na osiemdziesiąt jeden, na osiemdziesiąt jeden osób, które przebywają obecnie. Halo, słychać mnie?
Słyszymy się, tak? Słyszymy, słyszymy, słyszymy. Wszystko jest w porządku. Widać cię i słychać bardzo dobrze.
Także tak, w tym Domu Pomocy Społecznej obecnie przebywa osiemdziesiąt jeden osób i z tego aż sześćdziesiąt osób ma pozytywne wyniki na koronawirusa i to jest pięćdziesięciu dwóch pensjonariuszy i aż ośmiu pracowników tego Domu Pomocy Społecznej. I tutaj sytuacja jest o tyle trudna, że te pięćdziesiąt dwie osoby, czyli ci pacjenci, to są osoby z poważnymi niepełnosprawnościami. Tak jak powiedział mi dyrektor tego Domu Pomocy Społecznej Arkadiusz Śliwa, są to osoby, które wymagają stałej opieki, między innymi zmieniania pampersów, są to osoby, które mają stomię i w tym momencie do ich obsługi pozostała tylko jedna pielęgniarka, także tam sytuacja jest naprawdę trudna. Natomiast nie brakuje im jedzenia, nie brakuje im wody, ponieważ te środki są na bieżąco dostarczane zarówno przez władze samorządowe, tak jak i przez mieszkańców okolicznych miejscowości.
Czyli rozumiem, że pomocy na razie jako takiej nie potrzeba, wszystko jest pod kontrolą, jeśli chodzi o środki czystości, o jedzenie, o środki higieny.
Tak, takich rzeczy w placówce nie brakuje. Tak jak podkreślał dyrektor, głównym problemem są tutaj braki kadrowe, ponieważ no właśnie jest ta jedna pielęgniarka, a reszta no pomagają. Oni są cały czas dwadzieścia cztery godziny na dobę na nogach, z tego względu, że to są właśnie pacjenci wymagający, niepełnosprawność intelektualna i tutaj na przykład oni budzą się w nocy, chodzą po tym ośrodku, też nie wiedzą dokładnie, co się dzieje, więc tutaj ci zdrowi pracownicy placówki no są, są dwadzieścia cztery godziny na dobę na nogach, no i też są zmęczeni przede wszystkim fizycznie, ale i, i psychicznie. W tym momencie tego domu pomocy społecznej tutaj pilnuje też policja, żeby nikt nie wchodził, nikt nie wychodził, także tutaj jest też opieka, a jutro natomiast, tak jak poinformował mnie dyrektor placówki Arkadiusz Śliwa, mają być powtórzone testy tych czternastu osób.
pracowników na obecność koronawirusa, bo tak jak mówi dyrektor, tu prawdopodobnie już wszyscy jesteśmy zawirusowani, ale tych objawów jeszcze, jeszcze nie mamy. Jeśli chodzi o tych pacjentów, oni też tych objawów nie mają, oni gorączkują, ale tak jak powiedział dyrektor, oni gorączkowali i wcześniej. No właśnie, na przykład ze względu na tę stomię i, i dostał taką informację dyrektor, że jeśli ci pacjenci i, i ci pracownicy będą mieli temperaturę powyżej trzydziestu dziewięciu stopni, no to wtedy mają dzwonić po, po karetkę, ale tutaj też taki niepokój duży ze strony dyrekcji, czy ta karetka będzie, czy będzie dobrze wyposażona, no i, i co wtedy, jak wszyscy masowo zaczną gorączkować i mieć poważne objawy.
O bardzo trudnej sytuacji w Domu Pomocy Społecznej w Niedobylu dziennikarka Radia S K Sandra Białek-Pawłowska. Sandro, bardzo dziękuję, dużo zdrowia, dużo siły życzę ci i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.